Zawsze głosiłem prawdę. To słowa, które ksiądz Jerzy Popiełuszko wypowiedział w grudniu 1983 roku. Zatem wracamy do nich ponad 40 lat później. Spotykamy się na początku roku, w którym przypada 40. rocznica śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Przypomnijmy, jego zamordowanie miało miejsce 19 października 1984 roku. Witam Państwa bardzo serdecznie w audycji, w programie Weź i czytaj, której celem jest promowanie dobrych książek. Naszym dzisiejszym gościem jest Paweł Kęska, teolog, dziennikarz radiowy, fotograf, ale również osoba, która odpowiada za dokumentację życia i kultu błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, które działa w ramach Muzeum i Ośrodka Dokumentacji w Warszawie. Witam Cię, Pawle, bardzo serdecznie.
Witaj, Kamilu, witam Państwa.
Dodam, że Paweł jest również laureatem wyróżnienia za najlepszą publikację, którą wręczyliśmy mu w ramach Festiwalu Katolickiej Nauki Społecznej właśnie za tą książkę.
Za co bardzo dziękuję.
Również dziękujemy i bardzo sobie cenimy Twoją pracę, bo ona jest niepowtarzalna, wyjątkowa, a świadczy o tym Twoje wyróżnienie i dzisiejsza audycja i rozmowa na temat tej książki. Przypomnijmy, że w tym roku 40. rocznica śmierci księdza Jerzego, został powołany społeczny komitet obchodów i chciałbym też, żebyśmy chwilkę o tym porozmawiali, ale zanim do tego przejdziemy, to skąd ten tytuł? Zawsze głosiłem prawdę. Dlaczego wybrałeś taki sposób na ten tytuł? Dlaczego? Co zadecydowało o tym? I przygotowując się do tej audycji, zadałem sobie pytanie, co ksiądz Jerzy przez to rozumiał? W jaki sposób on na to patrzył, na prawdę?
Tytuł taki wybrałem z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że to jest cytat. Mówimy o grudniu. Te grudnie roku 81, 2 i 3 były bardzo wyraziste w życiu księdza Popiełuszki. No właśnie, 13-14 grudnia zawsze, dlatego że wiadomo, 81 to stan wojenny, 82 to tej nocy właśnie wrzucono mu do mieszkania cegłę z ładunkiem wybuchowym, a 83 to było prowokacja na Chłodniej i aresztowania też 13-14 grudnia, cały czas się te daty powtarzają. I kiedy ksiądz Popiełuszko został przewieziony do mieszkania na Chłodnej, gdzie zrobiono rewizję, odnajdując podrzucone wcześniej materiały, to widząc, co się szykuje, jako człowiek no naprawdę można powiedzieć współcześnie ogarnięty i stojący twardo na nogach, zamknął się na chwilę w łazience i na skrawku papieru napisał gryps do księdza Teofila Boguckiego, proboszcza parafii, <clears throat> w którym dosłownie w paru słowach napisał najważniejsze rzeczy, jakie tylko chciał napisać i przekazał ten gryps przez Waldemara Chrostowskiego, kierowcę, potajemnie. A pierwsze słowa tego grypsu to było: zawsze głosiłem prawdę. Tam też dalej było napisane, że poza mszami za ojczyznę i pracą charytatywną nic innego nie czyniłem. Tą próbę, tak parafrazuję, traktuję jako Jako próbę daną mi przez Boga dla większych owoców mojej pracy. Proszę, aby ludzie nie wyszli na ulicę. Proszę o modlitwę, aby starczyło mi sił. Coś takiego mniej więcej. Nic nie powiem, nikogo nie wydam, więc zawsze głosiłem prawdę. Czy jeśli ktoś pisze w takiej sytuacji coś, co jest dla niego najważniejsze, albo mówi, to naprawdę jest zwięzłe. To są najważniejsze słowa. Pierwsze, zawsze głosiłem prawdę. To coś oznacza. I też jak się czyta księdza jego homilię, to jest drugi powód, <clears throat> i w ogóle wypowiedzi jego, czy też wywiady, bo może wywiady są szczególnie ważne, to słowo prawda pojawia się niesłychanie często, jest jednym z najczęściej wypowiadanych słów. I ksiądz Jerzy Popiełuszko z tej prawdy, z tego pojęcia realizowanego w życiu społecznym i prywatnym, bo to też trzeba bardzo mocno podkreślić, stworzył pewnego rodzaju wskaźnik wolności życia, pewien klucz do życia społecznego, prywatnego.
Jest to w pewien sposób też istotne w kontekście właśnie społecznym, bo przypomnijmy naszym widzom, że podtytuł książki to Nauczanie społeczne w wypowiedziach księdza Jerzego, czyli odnosimy się do tego, w czym my żyjemy. Jak popatrzymy na dzisiejsze okoliczności społeczne, czym jest dzisiaj, prawda? I właśnie, czy ten wskaźnik, który ksiądz Jerzy nam zostawił, a zawsze pragniemy szukać nie tylko i wyłącznie tego kultu duchowego, ale również tego wskaźnika, który pokazuje nam, jak dzisiaj żyć zgodnie z prawdą.
To jest dobry przykład.
I czy ksiądz Jerzy odpowiada na to pytanie?
Właśnie on z prawdy, mówiąc o prawdzie, mówi o tym, że gdybyśmy dzisiaj wyznawali odważnie prawdę, mieli odwagę ją wyznawać odważnie i żyć według niej, to bylibyśmy wolni i społeczeństwo byłoby wolne już teraz wewnętrznie, a konsekwencje zewnętrzne przyszłyby zaraz potem, prawda? Czyli dla niego to jest bardzo istotne pojęcie i ono jest wiecznotrwałe, tak długo jak człowiek funkcjonuje, tak długo jak funkcjonują systemy, jak funkcjonuje życie prywatne i osobiste i rodzinne, i życie i systemy społeczne, tak wszystko jednak opiera się na prawdzie. Mówiąc o dzisiejszych czasach, bez odnoszenia się do szczegółów, bo można by to zrobić, ale zupełnie to nie jest teraz nie na miejscu, można mówić o kryzysie prawdy w Polsce. On zawsze jakiś był. Dyktatury polegają na tym, że zawłaszczają prawdę. I nagle zaczyna się wszystko sypać, bo jest prawda oficjalna i nieoficjalna. I teraz według jednej w komunizmie, prawda, była prawda oficjalna, prawda, która miała jakieś tam założenia, że się opiera to na Związku Radzieckim i na materializmie. A była prawda nieoficjalna, która mówiła, jaka jest historia w rzeczywistości. I też zawłaszczanie prawdy idzie bardzo daleko, bo to widać szczególnie na poziomie międzynarodowym polityki historycznej, gdzie z kolei każdy naród odpowiedzialny w jakiś sposób mniej czy bardziej etyczny, tak, buduje swoje prawdy i go forsuje.
Konstruuje swój schemat.
To jest prawda, tak, jeśli chodzi o relacje między narodami. Przecież tak samo jest w życiu rodzinnym, prawda? Mamy dwa punkty widzenia.
Potem dzieci to jest trzeci punkt widzenia i każdy ma jakiś punkt widzenia, każdy ma tę swoją prawdę, ale musimy przecież uzgodnić jedną, żeby jakoś żyć. To jest niesłychanie ważne pojęcie. Tutaj i ono stoi w pewnym ciągu pojęć. Nie jest jedynym pojęciem istotnym, dlatego że są inne sfery jak wolność, która jest bardzo z prawdą związana, sumienie, dzięki któremu możemy tę prawdę wypowiadać. <coughs> Przepraszam, o księdza Jerzego, co jest bardzo ciekawe i niepowtarzalne, bo z punktu widzenia teoretycznego te pojęcia się powtarzają, one są omawiane bardzo często, szczególnie w katolickiej nauce społecznej. Natomiast być może różni jego naukę od innych analiz czy refleksji to, że on dużo mówi o lęku. Mówi o cenie, ale mówi też o lęku. Lęk nie jest jakąś wartością podstawową, prawda? To jest pewnego rodzaju doświadczenie ludzkie, jednostkowe. Bardziej jednostkowe niż społeczne. Można też mówić o wymiarze społecznym, ale bardziej jednostkowe. On bardzo często o tym mówi. Może nie aż tak często jak o prawdzie, ale prawie tak często.
A to też jest interesujące z tego względu, że zarówno prawda, jak i lęk są nieodzownym elementem funkcjonowania każdego z nas. To znaczy, że nie ma człowieka, który jest pozbyty lęku, z drugiej strony nadziei, miłości, ale też nie ma człowieka, który stara się mówić prawdę, tylko właśnie w taki sposób, jaki ją osobiście czy w jakiś modelowy sposób konstruuje. Ja się zastanawiam też w tym kontekście, na ile ksiądz Jerzy i wypowiedzi, jakbyś mógł jeszcze powiedzieć, jaka była konstrukcja wyboru tych tekstów, bo wiem, że też są teksty, które nie były publikowane dotychczas, że książka opiera się też na dobrym takim warsztacie metodologicznym, ale chciałbym zapytać właśnie też o to, co dzisiaj osoby młode mogą czerpać od księdza Jerzego, bo wracając do naszego spotkania przed kilkoma miesiącami i analizując to, co robi Centrum Dokumentacji Kultu, no to widzimy, że do księdza Jerzego osoby młode lgną. Więc gdzie jest ten taki punkt, który przyciąga?
Zacznę od konstrukcji i od źródeł. Krótko. Faktycznie w książce teraz można mówić, że już jest drugie wydanie uzupełnione, bo pierwszy nakład się skończył, ona bardzo szybko się rozeszła, z czego się bardzo cieszę. Było 60 niepublikowanych wypowiedzi, albo w ogóle niepublikowanych, albo do tej pory publikowanych we fragmentach, bądź pewnego rodzaju parafrazach, ale nie w całości. W drugim wydaniu jeszcze doszło 8 tekstów, więc mamy 68 nieznanych do tej pory w całości bądź we fragmentach tylko znanych. Założenie publikacji było przede wszystkim to, żeby udostępnić myśl księdza Jerzego Popiełuszki, czyli jest maksymalnie surowa. Bazujemy absolutnie, kiedy tylko się da, na źródłach bezpośrednich, czyli albo to są jego rękopisy, które przez żmudne miesiące odcyfrowywałem, konsultując się. Czasem było tak, że naprawdę nie mogłem odczytać, więc czekałem dzień, dwa czy trzy i potem się okazało, przecież to było to słowo, prawda? Więc była jakaś praca przy tym. Rękopisy albo nagrania.
W dalszej kolejności na przykład też są maszynopisy rejestracji SB, które rejestrowały jego homilie, które gdzie indziej nie występują, są i takie źródła, prawda? Tylko w jednym przypadku jest to przedruk z wywiadu, który zachował się tylko w publikacjach. A jest dokumentów teraz 148 w nowym wydaniu, więc na 148 wszystkie to są źródłowe tak naprawdę. Czyli mamy gwarancję, że sięgamy do myśli księdza Jerzego Popiełuszki wprost. Czuć ciepło jego ręki, jego głos. Jeżeli są na przykład skreślenia merytoryczne, nie mówię o błędach jakichś takich, <coughs> przepraszam, drobnych, bo tego można by o tym dużo mówić, ale merytoryczne, to jest zaznaczone w przepisach technicznych, że tu było skreślenie, to zdanie występuje w rękopisie, a nie występuje w wypowiedzi publicznej, to jest zaznaczone wszystko, więc możemy jak najbliżej jego podejść. Więc jeśli chodzi o źródła. Pierwszy pomysł był taki, <coughs> żeby po prostu te źródła opublikować. Tak to się robi, z podziałem na listy, homilie i tak dalej. Natomiast po kwerendzie okazało się, że jest dostępnych dużo ciekawych wypowiedzi, że ta liczba ich bardzo rośnie. W związku z tym jest szansa na to, żeby opublikować je nie w formie zebranych pod względem rodzaju źródeł, ale po prostu chronologicznie. A to z kolei stworzyło możliwość podróżowania z księdzem Popiełuszką od czasów seminarium, bo pierwsze teksty to jest jego podanie do seminarium i życiorys, od tego się zaczyna, przez listy z wojska, które też się odnalazło kilka nowych, przez drobne homilie niedzielne, przez wejście w czas Solidarności i widać zmiany, widać jak on dojrzewał, widać czego się też bał, widać z czym walczył, o co zabiegał, na czym mu zależało, widać jak się rozwijał. I to tu można, jeśli się czyta uważnie, to można znaleźć.
Ale masz na myśli tutaj ten rozwój duchowy, czy właśnie w kontekście społecznym? No bo książka ma właśnie profil odnoszący się do nauczania społecznego. Jest to dla mnie na tyle istotne, że z tego, co mi wiadomo, jest to pierwsza publikacja, która właśnie mocny nacisk kładzie na ten wątek.
Tego się nie da rozdzielić. I to jest też przygoda pracy z księdzem Jerzym Popiełuszką i jakby z jego osobą, że nie da się oddzielić teorii od jego życia wewnętrznego. I to właśnie po lekturze tych dokumentów i po tym układzie, po lekturze w tym układzie do tego wniosku dochodzę, że on przekładał doświadczenia wewnętrzne na doświadczenia zewnętrzne. I konteksty są ważne, więc to nauczanie społeczne przede wszystkim dotyczy jego samego. On to na sobie przerabia, a potem tą refleksję przekazuje w różnych formułach, czy w wielkich homiliach za ojczyznę, czy w wywiadach. Więc to nauczanie społeczne zawsze bazuje na doświadczeniu jednostki, którą jest on.
Mhm.
Chyba taki wniosek mogę z tego wyciągnąć.
A jeśli wrócimy do tych osób młodych, to gdzie jest ta iskierka?
Tak. Właśnie to jest iskierka, bo to przygoda się zaczyna tak. Ja też oprowadzam w muzeum grupę, jeśli jest potrzebny przewodnik, najczęściej młode, bo bardzo lubię te grupy i z nimi pracuję, z licealistami, ze studentami.
I szybko się stało oczywiste, że historia jako taka jest im daleka, że oni tego nie znają, nie wiedzą. Stan wojenny troszkę, ale też nie bardzo. Solidarność troszkę nie bardzo. Mi się wydawało, że może właśnie powinno się o tym mówić więcej, Solidarność, stan wojenny. Tak, to jest prawda. Natomiast ksiądz Popiełuszko zaczęli reagować na informacje o jego życiu osobistym i na to, jakim był człowiekiem. To budziło ich emocje, a nie wydarzenia historyczne. I oczywiście ich się nie unika, ale się zmieniły priorytety. I teraz, kiedy mówimy o nim jako człowieku, to jest też taka historia szekspirowska, można by długo nie mówić, bo był człowiekiem niesłychanie niepozornym, drobnym, delikatnym, nieśmiałym, nie aspirującym do niczego wielkiego, a stał się jednym z najbardziej znanych Polaków. Przy jego grobie były 23 miliony ludzi i jest znany, i relikwie są na 6 kontynentach. Więc to jest taka historia, tak, jest niesłychana i to jest ta tajemnica, którą można studiować, nie?
No jest to imponujące. Świętość.
I to im jest dostępnym człowiekiem. Nawet przez to, że no Jan Paweł II, poliglota, naście języków, podzielna uwaga. Podziwiam, ale nie jestem w stanie naśladować. Natomiast ksiądz Jerzy Popiełuszko, tam 3 i 5 na maturze i brak tych ogromnych horyzontów światowych sprawia, że można być blisko tego człowieka i nie czuje się żadnego dystansu. I on też taki był, że on dystansu nie sprawił, tylko po prostu przyciągał swoją osobowością, ciepłem, wrażliwością, naturalnością, bezpośredniością, przechodzeniem na ty. I oni to rozumieją. I rozumieją też te właśnie pojęcia. Myśmy takie ankietę robili. Kim jest dla ciebie ksiądz Jerzy Popiełuszko? Nauczyciele i uczniowie. Nauczyciele bardziej widzieli w nim bohatera, męczennika, proroka. Młodzież widziała w nim przyjaciela, świadka, kogoś, kto pokazuje, jak być sobą i przeżyć życie. Więc od tej strony. Ale on to robi. Jest to dostępne. Więc to jest ta iskra. Jak to praktycznie robić? No, mamy bardzo piękne i ciekawe nagrania, niepublikowane wideo pokazujące trochę jego sylwetkę w sposób nieformalny, który nie jest tylko wielkim mówcą z ambony, tylko właśnie ciepły, zwyczajny. Mamy dużo notacji świadków, robimy spotkania ze świadkami, którzy mówią, jakim był ksiądz Jerzy, dla niektórych Jerzy, prawda, bo też to byli przyjaciele. Więc ta prywatność jest tą iskrą. A od tego idziemy dalej, skoro już mówimy o tym, że on mógł żyć prawdą i że przezwyciężył lęk, to pytanie, a czego ja się boję? A czym dla mnie jest prawda? I tu się zaczyna podróż w stronę społeczną. Bo to jest zawsze tak.
Bardzo ważną, istotną.
Prawda, wolność, solidarność. Życie społeczne jest na końcu.
Mówimy o świadectwach osób młodych, o tym, co ich inspiruje w księdzu Jerzym, czego mogą się od niego uczyć. Ale nie chciałbym unikać też takiego pytania twojego osobistego. Kim dla ciebie jest ksiądz Jerzy? Bo jesteś bardzo mocno związany z jego życiem, osobą, twórczością, dziełami, dziedzictwem.
Kultywujesz, promujesz. Więc kim dla ciebie, Pawle, jest ksiądz Jerzy?
To nie jest łatwe pytanie. To nie jest łatwe pytanie.
Wydaje mi się, że chyba jedno z najtrudniejszych, które czasami można zadać właśnie w takim kontekście.
Ja tak sobie to poukładałem w głowie, ale to tylko zacznę od tego, że no jestem dziennikarzem, no teologiem, historykiem sztuki, menadżerem kultury, robiłem różne rzeczy. Jako dziennikarz radiowy od wielu lat spotykam się z ludźmi i zajmuję się ludzkimi historiami. Zwykłymi, niepozornymi, tajemnicą pięknym człowieczeństwa. Jak przyszedłem pracować do muzeum, to to samo pytanie zadałem sobie i księdzu Jerzemu o niego, prawda? Co to za postać? I starałem się podejść do tego, nie powiem, że na chłodno, ale na szczerze, tak? Na szczerze, tak naprawdę blisko podejść, nie? Nie tylko tyle, że wiele ludzi, ale dlaczego? A dlaczego to? A jaki był? I powiem tak, że na początku odpowiedzi są proste, no bo historia, bo komunizm, bo cegła w okno, bo solidarność, bo ksiądz mówi prawdę, więc przychodzili, więc to... Ale to nie odpowiada na wszystkie pytania. Potem jest druga warstwa, która właśnie mówi o życiu społecznym, nie? Że on był taki, no, że ludzi przyciągał, że miał w sobie niezwykłą to ciepło, że był właśnie taki zwyczajny. I to jest jakby, ale to też nie odpowiada. Bo w pewnym momencie on został poddany takim przeciążeniom, którym nawet normalni ludzie, powiedzmy sobie ciepli, otwarci, nie podołają. To przekracza. Możemy o tym dużo mówić, nie? A w pewnym momencie zrozumiał, że być może zostanie zamordowany i że może się wycofać albo nie. I ta otwartość tego nie tłumaczy. I tu padają najpoważniejsze pytania, tylko że to już są pytania nie do niego, ale do mnie. Co to znaczy być człowiekiem i jak naprawdę przeżyć życie. I tu powiem tą prywatną część. To mnie konsternuje, bo ja nie znam dobrej odpowiedzi na te pytania. <laughs> Jestem tu kruchy, tak? Jestem tu kruchy i moja praca z księdzem Jerzym jest, można powiedzieć, niektórzy mówią, że jest przyjacielem dla nich i że jest ich patronem. Ja bym tego nie mógł powiedzieć. Jest mi bardzo bliski i tak czasem czuję, że idziemy krok w krok. Oczywiście ja idę w swoim życiu, też jakoś tam każdy ma jakieś, prawda, dramatyczne jakby jego elementy i ciągle zadaję te pytania. Gdzieś i widzę, że on był w stanie odpowiedzieć. Mnie to czasem denerwuje, że on umiał, a ja nie umiem. To jest trudne. Jest dla mnie trochę wyzwaniem, jest dla mnie kimś bardzo bliskim wewnętrznie. A to jest taka relacja, to jest żywa relacja.
A to życzę ci tego, żeby to pielęgnować, rozwijać i żeby on inspirował i żeby właśnie zawsze znaleźć element, który będzie pozwalał na te najbardziej nurtujące pytania w naszym życiu i osobistym, i rodzinnym, i zawodowym to rozwijać. Pawle, rozpoczęliśmy od rocznicy 40. Pozwól, że na tym temacie też skończymy. Jakbyś mógł naszym widzom powiedzieć, co nas czeka w październiku, a może troszkę wcześniej i w jaki sposób osoby, które są zainteresowane współpracą albo interesują się nauczeniem księdza Jerzego, mogłyby włączyć się w takie przygotowania.
To jest bardzo ważny rok i bardzo ważna rocznica. Tak się stało z jakichś powodów, że nie jest to rok uznany formalnie przez Sejm jako rok księdza Popiełuszki. Być może jakieś zaniedbanie, no tutaj już jakby nie nam to do tego dociekać, ale jest bardzo wiele osób, które bardzo dużo chcą zrobić i poświęcić co tylko mogą, żeby ta postać w tym roku właśnie zaistniała szczególnie. W związku z tym powstał Społeczny Komitet Upamiętnienia 40. rocznicy, nie organizacji, ale upamiętnienia porwania i męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki błogosławionego. Tak się stało, że jestem jego przewodniczącym. On zrzesza osoby, to jest komitet społeczny, czyli nie zrzesza jakby formalnie instytucji, natomiast zrzesza osoby. I to są ludzie, którzy księdzem Jerzym się zajmowali z różnych powodów, na przykład profesor Paweł Skibiński, świetny specjalista od historii, najnowszej historii Kościoła, doktor Ewa Czaczkowska, biografistka księdza Jerzego, Rafał Wieczyński, reżyser filmu o księdzu Jerzym Popiełuszce, Marek Popiełuszko, jego bratanek księdza Popiełuszki, czyli reprezentanci młodzieży, nauczycieli, ludzie związani z osobą księdza Popiełuszki. I naszym zadaniem przede wszystkim jest zrobić wszystko, żeby ta postać i to imię w tym roku zaistniało w jakiś sposób. Przede wszystkim stworzymy platformę komunikacyjną, stworzymy stronę internetową z wyrazistym kalendarzem, z mapą wydarzeń. Stworzymy biuro prasowe, będziemy komunikowali w co najmniej dwóch językach informacje dotyczące najważniejszych wydarzeń, to też będzie wersja dwujęzyczna. W tym momencie podejmujemy rozmowy z instytucjami, z wieloma instytucjami, które albo się zajmują, albo mogą się księdzem Jerzym zająć, dlatego że my zbieramy informacje albo inspirujemy do działań. Na przykład oczywiście Instytut Pamięci Narodowej, Instytut Pileckiego, Urzędy Marszałkowskie, bo to i Podlasie, i Podlasie, i Kujawsko-Pomorskie, ale też i przecież Śląsk, i też i Gdańsk. <clears throat> Instytucje kościelne, wydawnictwa, media, więc do każdej możliwej drzwi pukamy, pytamy, czy coś będzie robione, a jeśli nie, to być może można coś zrobić. Jeśli ktoś nie wie co, to my chętnie podpowiemy, bo są duże możliwości.
Czyli również inspirujecie.
Absolutnie inspirujemy. I też jakby naszym zadaniem jest kierunkowanie, jeśli są zaniedbania w dwóch sferach. Katolicka nauka społeczna. W tym roku powinniśmy usłyszeć, co ksiądz Popiełuszko miał do powiedzenia w temacie prawdy, wolności i ładu w życiu społecznym. Stroniąc od kontekstów politycznych, jako czysta nauka księdza Popiełuszki.
A jest to bardzo ważne.
Tak, więc to jest nasze zadanie. Mamy parę pomysłów, nie mówię jakich, dlatego że to jeszcze jest jakby niedomknięte. I też kwestia edukacyjna, żeby do młodzieży w szkołach ta informacja dotarła maksymalnie szeroko, nie? Więc my też tym się jakby mocno zajmujemy. Też mamy w planach wyłonienie Komitetu Honorowego pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, który by, że tak powiem, no, uświetnił tą rocznicę, jeszcze wyraziście ją pokazał. Mamy też w planach działania zagraniczne.
No staramy się robić, co możemy.
A przypomnij, gdzie nasi widzowie mogą znaleźć informacje na temat waszej działalności?
Strona jest w trakcie tworzenia. Teraz się rozstrzyga i jest konkurs na logotyp, więc też to domykamy. Strona będzie miała prosty adres 40 liczbą rocznica popieluszko.net.pl. To będzie adres, on jeszcze jest nieczynny. Mail jest 40 rocznica @popieluszko.net.pl, już jest czynny, odbieram, odpowiadam. I więc to będzie, tam ma szczegóły w swoim czasie. Ważne jest też, że ten rok będzie przebiegał w pewnym kalendarzu, bo są wydarzenia istotne z punktu widzenia życia księdza Jerzego. Pierwsze ważne to będzie 28 lutego Msza za Ojczyznę. Pierwsza rocznica Mszy za Ojczyznę, 82 rok.
Czy już teraz naszych widzów zapraszamy do parafii Świętego Stanisława na warszawskim Żoliborzu?
Tak. Tak jest. Potem kwiecień, imieniny księdza Jerzego, maj rocznica święceń, czerwiec beatyfikacji, sierpień msza za Ojczyznę, msza w Hucie Warszawa Solidarność, wrzesień urodziny księdza Jerzego, też pielgrzymka Solidarności na Jasną Górę, Ludzi Pracy, październik porwanie i męczeńska śmierć, listopad pogrzeb, więc od lutego do listopada tak.
Już są przygotowane te inicjatywy. Zatem zapraszamy wszystkich naszych widzów i słuchaczy do tego, aby włączyli się również na tyle, na ile mogą w uroczystości 40. rocznicy upamiętnienia męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Wszystkim naszym widzom, ale i tobie, i sobie życzę tego, aby zawsze głosić prawdę do tego, do czego nas zachęcał ksiądz Jerzy, zwłaszcza w tym, co się teraz dzieje w Polsce, w naszej ojczyźnie, żeby potrafić odważnie mówić o tym, czym jest prawda, ale zgodnie właśnie z nauczaniem społecznym Kościoła. A moim Państwa gościem był pan Paweł Kęska. Pawle, dziękuję za obecność i do zobaczenia przy kolejnych projektach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.